Pandemia koronawirusa uderza w dębickie firmy. sto dwadzieścia cztery osoby straciły pracę w Arkus and Romet. Zwolnienia zapowiadają także inne przedsiębiorstwa. Jak twierdzi Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki Sejmiku Województwa Podkarpackiego, tarcza antykryzysowa to rozwiązanie tymczasowe. Zwalnianie mikrofirm i samozatrudniających z płacenia ZUS przez trzy miesiące nie powstrzyma kryzysu gospodarczego.
Rząd robi co może, wiedząc, czym dysponuje i jakie mechanizmy próbuje uruchomić pomocowe. Trzeba powiedzieć tak, że na pewno to jest gest, na pewno to jest działanie w dobrą stronę, ale to jest na krótką metę.
Zarówno przed pracownikami i pracodawcami trudny czas.
Gospodarka nie zadziała z dnia na dzień, moje doświadczenie mi to podpowiada i dlatego myślę, że tutaj będą poważne skutki polegające na pewno na zwolnieniach, o których się już słyszy w naszym rejonie i to dotknie w poważnym stopniu, myślę, że również nasz powiat dębicki.
Przedsiębiorcy i samorządowcy mają nadzieję, że firmy będą powoli się odbudowywać.
Następne być może firmy borykają się, czy będą borykać się z problemami, wierzę, że czasowymi, bo później jak ten rynek zacznie funkcjonować, to, to się odbuduje. Tylko że prawdopodobnie padnie dużo firm, ale na gruzach tego powstaną nowe. Czy z udziałem tych samych ludzi, trudno powiedzieć.
trzysta trzydzieści milionów złotych z Unii Europejskiej trafi do województw. Działania podjęte w ramach tej kwoty mają być odpowiedzią na najbardziej palące potrzeby w obszarze ochrony zdrowia, ale również będą uwzględniać łagodzenie negatywnych skutków gospodarczych spowodowanych aktualną sytuacją.